To skrzydło, tak, a, wo, wo, to skrzydło tak, trochę szerzej. Tak? Szukarno, Idealnie. A, obiektyw... Muszę wymienić obiektyw. Nie ruszajcie się. Co to za piękność? Zaraz się zacznie. Dlaczego wszyscy jesteście bez kurtek? My tylko na chwilę szybciutko zrobimy zdjęcie z życzeniami dla katiuchy i od razu się ubierzemy. Szybciutko? Co to za życzenia? Nie rozumiesz. Robimy serce. Taki flashmob. Ubieraj się! Wszystkie się ubierajcie i biegiem na lekcję. Koniec flashmobu. Natychmiast macie iść do szkoły. Rozumiesz, że nie możesz być chora? Przecież. Masz brać udział w trzech konkursach. Oksa też by ci powiedział, że to głupota, pani Natalio. Szybko pani przepędziła serce. Nie zdążyłem go sfotografować. Córki i matki. Odcinek 14. Mamo, a co z lekcjami? Babka od fizyki mnie zabije. Nie zabiję. Zwolniłaś się u dyrektora. Siadaj. Zrozum, że na dworze nie jest już tak zimno. Zdjęłam kurtkę na minutę, a wcześniej wypiłam gorącą herbatę. Zieloną z imbirem. Sam zrobiłem. Polarnicy tylko taką piją. Jestem pod wrażeniem Twojej wiedzy na temat Arktyki, ale zrozum, że w ciąży nie wolno chorować. To może się odbić na dziecku. Chcesz mi Polakę. Siadaj, mówię. Co tam z Mariną? Co to za bzdury? Marina jest dla mnie tylko koleżanką z pracy. Po co się tak złościsz? Nie ma nic złego w tym, że ci się podoba. Przede wszystkim kocham Natasza. Zadziwiasz mnie. Lecą na ciebie strzały, leje się wrzątek i smoła, a ty wciąż walisz głową w mur fortecy o imieniu Natasza. Nie rozumiesz. To 17 lat życia. Dobra, oszukuj się dalej. Tydzień temu, no kiedy nagrywaliśmy reklamy mi dla mi kliniki, popatrzyłem na nią na innym kliniki. okiem. Stawiła się za parówką, a ja pomyślałem... Oh no, a nie, nie. Sardelko, a ja pomyślałem, a, ja, Czyli ci się podoba. Nie Możesz nie odpowiadać. Myślę, że twoje serce gotowe jest opuścić tamtą córsu, królową śniegu, ale mózg cię hamuje. cię Napij się mleka z miodem i masłem kakaowym Wiem, że jest B, ale musisz Buziaki, pan. Proszę Cześć Co tak bez zapowiedzi? Szkoła numer 4, nauczycielka francuskiego zasnęła pijana na lekcji Prosimy o interwencję Rano przyszło na pocztę ministerstwa Niemożliwe Znam świetę. Nigdy by czegoś takiego nie zrobiła. Ona nie lubi czerwonego wina. To Photoshop. W ministerstwie nikogo to nie będzie interesować. Prześlą do Was kontrolę, a o grancie możecie zapomnieć. Nie mogę w to uwierzyć. Posłuchaj, wiem, że jest częścią zespołu, ale jako dyrektor musisz czasem podejmować stanowcze decyzje. Poważnie? Mam zwolnić niewinną osobę? Tak i najlepiej z datą wsteczną. Wiem, że to twoja przyjaciółka. Ale tak realistycznych przeróbek jeszcze nie widziałem. Będę po dziesiątej. Jestem u Christiny. Tak znowu u niej. Słuchaj, co za różnica, jeśli sama będziesz dopiero po północy? Cześć. Postanowiła zająć się moim wychowaniem i śledzić każdy mój krok. Czemu się tak nas uczepiły? Bo to nasze mamy. Bo są starsze i wiedzą lepiej. Chyba. Musimy znaleźć sobie mieszkanie. Nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł w tym momencie. Dlaczego? Podaj choć jeden powód: Moja mama jest w ciąży. Zostanie całkiem sama. Będzie smutna, będzie oglądać smutne filmy, smutno patrzeć w okno i urodzi smutne dziecko. W szkole wszyscy oszaleją. No tak, co? No więc? No ja to Ja bym chciała. Ale skąd weźmiemy pieniądze na czynsz, jedzenie, pościel, wycieraczki? Spokojnie. Mojej wypłaty wystarczy nie tylko na pościel i wycieraczki, ale też na ogromny dywan na ścianę. Chociaż mnie nie okłamuj, kurierzy tyle nie zarabiają. Przyjmuję wyzwanie: zbieraj się. Kiedy zamieszkamy razem, nie będziesz piła tego syfu. Ale to czerwone wino. Nie piję czerwonego, tylko białe półwytrawne. Przecież wiesz. Dobra, raz, bo białe się skończyło. Przyjrzyj się, pomyśl, kiedy to było, na jakiej lekcji. Ten sweterek miałam na sobie przedwczoraj. Dzieci mnie nawet skomplementowały. Na której lekcji mogło się to zdarzyć? Na jakom urocie to mogło się stać? Czemu tak nam nie patrzysz? Naprawdę myślisz, że przedwczoraj na lekcji piłam wino i zagryzałam stekiem? Nic nie myślę. Proszę cię tylko, żebyś sobie przypomniała. Przedwczoraj byłam bardzo zmęczona i wypuściłam siódmą, a 15 minut wcześniej. I tyle? Zasnęłam przy biurku. Bardzo profesjonalnie. Ale wina nie piłam, przysięgam. To czyjś głupi dowcip. Trzeba spytać klasę siódmą. I na pewno się przyznają. Wierzysz mi? Jasne, że tak. Ale w ministerstwie nie będzie ich to raczej obchodzić. Nie zostawię cię. Tak, przypuszczałem, że się o tym dowiecie. Proszę powiedzieć, co się stało. Wczoraj na monitoringu zauważyłem zamieszanie wśród chłopaków. Mówiłam, że to chłopcy. Z siódmej klasy? Ciężko powiedzieć, czy z siódmej, czy z jedenastej. Chłopcy nie dorastają tak szybko jak dziewczynki. Proszę przejść do rzeczy. Widziałem, jak jeden z chłopaków wyciąga z torby butelkę czerwonego wina. Właściwie to parówkę w cieście, i zaczynają nią rzucać po korytarzu. Pani dyrektor, przepraszam, że pani nie powiedziałem. Tak, puls podogrzewam. Ogrzewanie podłogowe, łóżko, z którego nie będzie się chciało wstawać. Zadzwonię do właściciela, jeśli jesteście zainteresowani. Mieszka niedaleko. Jak dla mnie super. Ale w okolicy nie ma drzew. Ludzie nam będą do okien zaglądać. Na drugie piętro? I mieszkanie nie jest nasłonecznione. Jest nasłonecznione, tylko dziś jest pochmurno. I kaloryfer nie grzeją. Chcesz, żebym marzła? Możemy kupić grzejnik. I mam z nim po całym mieszkaniu chodzić? Umawialiśmy się na mieszkanie, w którym będę się czuć komfortowo. Mamy dużą ofertę, możemy nawet teraz obejrzeć kilka mieszkań w sąsiednim budynku. Świetny pomysł. Kuchenka, taka jak ma Ira. Niezbyt ładny kran. Zbyt wygodne łóżko. Z tak wygodnego łóżka nie będzie nam się chciało wstawać. To już piąte mieszkanie, a Tobie stale się coś nie podoba. Co za głupie wymówki. Jak nie chcesz się wyprowadzić od mamy, to powiedz wprost. Ciszej, mama dzwoni. Dalej nie rozumiesz, że będzie nam się lepiej żyło samym? Bez tej całej kontroli. Sami możemy decydować, o której mamy wracać do domu, co mamy pić, jeść, jakie filmy oglądać. Odbiorę, a później pogadamy. Naprawdę nie chcesz się wyprowadzić? Nie masz dość życia z mamą? Ciągłych telefonów, wyrzutów. Wiem, że czasem przegina, ale to moja mama. Pozwól mi odebrać, bo mnie skrzyczy. Wróciłem z Monachium. Znalazłem pracę, mieszkanie. A ty się boisz, że mama cię skrzyczy? Nie o to chodzi. Po prostu moja mama. Też jest w ciąży. No to no, Jaki jest sens pożyczać? Kiedy ci oddam? Dobra, Księż, dawaj. Dobra Ksenia, to do potem. Problemy Masz problemy finansowe? Niechcący podsłuchał. nie wszystko w porządku. Może ja mogę pomóc? Może mógłbym ci jakoś pomóc? Nie chcę pieniędzy od gościa, który siedzi jedną dupą na dwóch stołkach. Swojej żonie pomaga. Czemu milczysz? Próbuję sobie przypomnieć, kiedy domofon. przyjadą zamontować domofon. Proszę się nie martwić, u mnie wszystko dobrze. Jeśli dobrze, to dobrze. Byłem na obiedzie, a tam promocja. Dwa desery w cenie jednego. Wziąłem eklery z kremem. Dziękuję. Na zdrowie. Jur, no nieżeli nie Na pewno nie można jej jakoś usprawiedliwić? Dobrze. Rozumiem. Pośpieszę się. Pani dyrektor, dowiedziałam się właśnie o fatalnej sytuacji świetki. Od kogo? Jestem wicedyrektorem, mam wielu znajomych w ministerstwie edukacji. Zajmę się szukaniem pracy dla świety w innych szkołach. To bardzo miłe z pani strony, ale może nie wyprzedzajmy faktów. Pijący nauczyciel to nie żarty. Sytuacja jest poważna, ale robię wszystko, żeby ją załagodzić. To wszystko? Marina ci to dała? Da. Powiedziała, że nie cierpię eklerów, więc wziąłem. A co? Nic. Po prostu ten ekler był dla Mariny. Dla Mariny. No ładna. Trudno. Zaloty, jak widać, nie są już dla mnie. Gdzie dałeś sondy żołądkowe? Znów ta sama śpiewka. Po prostu ja o względy na Nataszy starałem się. Ja, już, nie pamiętam, kiedy. już nie pamiętam kiedy. Gdzie położyłeś sądy? Sprawdź w dolnej szufladzie. Ja tylko na chwilę. Powiedz mi, jak Igorek się do ciebie zalecał. Mam, się to nie ciemny, Anton. Nie masz nic lepszego do roboty? Chcę wiedzieć jak cię podrywał. Proszę. Igor i podryw to zupełne przeciwieństwa. To ja zwracałam na siebie uwagę. Zagadywałam, żeby jakkolwiek go sprowokować. Więc przykro mi, ale nie mogę ci pomóc. Cześć. Gamniuk, pojął. Jesteś dupkiem, wiesz? Jestem prawdziwym przyjacielem. Gdybyś był mną, nie mógłbyś się opędzić od lasek. Więc się ucz. Koniec lekcji. Dziękuję. Dzień dobry, świeto. Dzień dobry. Najważniejsze, żeby się nie zamartwiać. Porozmawiałam z moimi znajomymi. Pani kandydatura jest rozpatrywana w Międzynarodowym Centrum Nauki Języka Francuskiego. Dziękuję bardzo, ale po co? Mam przecież pracę. Wyszło trochę niezręcznie. Myślałam, że dyrekcja już panią poinformowała. O czym? Dawno postanowiłaś mnie zwolnić? Niczego nie postanowiłam. Mówiłaś, że mi ufasz, że jesteś po mojej stronie. Myślisz, że kłamie? Nie byłam nigdy w takiej sytuacji. Jura cały czas powtarzał, że stawką jest reputacja szkoły i Grant. Rozumiem. Grant jest ważniejszy. Nie denerwuj się, proszę. Naprawdę szukałam wyjścia z tej sytuacji. Pamiętasz, jak spóźniłaś się na najważniejsze zebranie w kuratorium? Zapomniałaś przestawić godzinę. Wiedziałam, że jeśli zaczniesz mówić o czasie zimowym, to koniec możesz się pożegnać z posadą dyrektora. Musiałam Cię kryć. Jestem Ci bardzo wdzięczna. Naprawdę próbowałam Cię kryć, ale ministerstwo naciskało, a pani Tatiana narobiła zamieszania. I według horoskopu jest zły dzień. nie zdradziłam cię, powiedziała zdrajczyni. Śnieżynka. Śnieżynka. Tak. Tybie nie Nie masz swojej roboty? To nie Anton, to ja. Cześć. Cześć. A ty w jakiej tak. sprawie? Naprawdę uważasz, że nigdy się o ciebie nie starałem? A pamiętasz kawiarnię śnieżynka? To ja cię tam zaprosiłem. Po tym, jak cię cały tydzień o to męczyłam. Bardzo cię proszę, nie żyj przeszłością. Nie jestem już Twoją żoną. Чего ты только по хотя бы рядом посиди. Принаймней посидь обок мне. Что за праздник? Что это за свято? Праздник. В наше время. В джейшевых часах замовение пиццы это не свято, это норма. Сядай. Сейчас, Кристина. Привет. Привет. Dzień dobry. Myślałem, że posiedzimy we dwoje. Ciekawe. Już wszystko wyjaśniam. Usiądź, proszę. Mam. Bardzo cię kocham. Ciebie też. Nie zmuszam was do kochania siebie nawzajem. No, Ale przynajmniej się nie kłóćcie. Ja normalnie. z nim rozmawiam, a on ze mną nie zawsze. Ale rozumiem, że to przez młody wiek. Brak wychowania. Właśnie o tym mówię. Chciałabym, żebyśmy normalnie ze sobą żyli. Wiesz, że to nierealne. Oczywiście, że nierealne. Należy słuchać starszych, a nie. Przestańcie. Gospodin, no. Boże, czy to naprawdę takie trudne? Naprawdę nie macie tego dość? Pamiętacie, jak w dziewiątej klasie pojechaliśmy na wycieczkę do lasu? Ściekłaś się na Nikitę, że zniknął na tak długo. A ty narąbałeś tyle drewna, że do samego rana śpiewaliśmy piosenki przy ognisku. Tak było. No właśnie. A na przykład, lekcja pokazała z biologii w dziesiątej klasie. Chris, a może powiemy Twojej mamie później? A pamiętasz, jak 1 września Nikita przyniósł Ci wielki bukiet goździków? dla goździki. Pamiętam, Liczyłam, czy jest ich parzysta czy nieparzysta liczba? Co mi chcieliście powiedzieć? Chcieliśmy powiedzieć o naszej przeprowadzce. To znów jakiś głupi żart? Nie zaczynaj, już było tak miło. Oglądaliśmy już mieszkania. Kristino, to prawda? To prawda. Masz na imię Kristina? Mam. Nie chciałam się wyprowadzać. Czemu się pani smuci? Będziemy przychodzić w gości, a pani do nas. Czasami. Macie dopiero 16 lat. Dokąd chcecie pójść? Ty nawet jajecznicy nie potrafisz zrobić. Zawsze przypalasz ryż. Nauczę się. A skąd weźmiecie pieniądze na mieszkanie? Od mamy? Nikita pracuje, sama widziałam. Dojedzmy pizzę, bo już wystygła i zapomnijmy o tej rozmowie. Mamo, jesteś uparta. Wyprowadzamy się. A nie myśleliście, żeby zamieszkać tutaj? Już wolałbym kulkę w łeb. Tak będzie lepiej. I już wstałaś. A ja mam dla Ciebie twój ulubiony talerz z sówką. Tobie daję duży garnek, a sobie zostawię mały. Dziękuję. A to jeśli będziesz miała ochotę na sałatkę albo coś kiszonego. Skarży, powiedz mi, węzka. daleko macie do mieszkania? Nie, nie, nie��, nie kilka ulic ja stąd. Sięgada, że rogatił, Myślałam, o, my że będziesz wściekła i przykujesz ja, mnie do kaloryfera. Początkowo chciałam tak zrobić. Jesteś już taka duża i jednocześnie taka mała. I taka mała. Ty Nie obrażaj się na mnie, że się wtrącam. Po prostu okropnie się o ciebie martwię. Jak mam się cieszyć, kiedy moja ciężarna córeczka stoi na dworze bez kurtki? Przecież nie stałam tam tak po prostu. Robiłyśmy flashmob dla koleżanki. Przyjaciele się zbierają i robią coś według wspólnego pomysłu. Rozumiem, ale nie możesz zapominać, że niedługo zostaniesz mamą. A jeśli zapomnisz, to zadzwoń do mnie. Od razu ci przypomnę. No, wszystko, хорошо, idź, zabieraj się, flashmob, wszystko, dawaj, flashmob. Uważam, że nauczyciele naszej szkoły znaleźli bardzo oryginalny sposób, żeby pokazać młodemu pokoleniu, że nie warto spożywać... Dobra robota, pani dyrektor. Flashmob to świetny pomysł. Czego się nie robi dla przyjaciółki. Racja. Ona zawsze we wszystkim panią wspiera. Jak to się pani udało? Skąd ten pomysł? Dzieci nie zawsze grają na nerwach. Czasem podrzucają ciekawe pomysły. Swoją drogą, dlaczego nie ma pani na zdjęciach? Nie mogłam wymyślić oryginalnej pozy, a nie chciałam zgapiać. Swieta, gdzie ty jesteś? Świetlana, to... Świetlana się nie pojawiła? Przyszła wczoraj do szkoły, kiedy pani już nie było. Prosiła, żeby pani przekazać. W następnym odcinku żądam podwyżki. Dostaniesz podwyżkę w kwietniu. Mogę na chwilę wejść? Po co? Przyszły rachunki za media, a ja tonę w długach. Wrócisz do szkoły? Znalazłam nową pracę. To zły pomysł. Lepiej już pójdę. Więc aż tak bardzo nie potrzebujesz pieniędzy.